Świetnie. Do fotoreporterów na prawo prosimy, na prawo. Na pierwszej stronie, jaki mógł być news dzisiaj? O naszej uroczystości, rzecz jasna. Przypomnę, że Dziennik Bałtycki ogłosił plebiscyt na nazwy przystanków i w tym plebiscycie wzięło udział 50 tysięcy czytelników. I jeszcze pan marszałek.
Przygotowanie do tak wielkiej inwestycji. 20 km długości linia kolejowa, 8 przystanków, 6, w tym 6 węzłów integracyjnych, 41 obiektów inżynierskich. Wartość całego przedsięwzięcia łącznie z węzłami integracyjnymi przekracza 1 200 000 000 złotych. Wartość tego przedsięwzięcia współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej sięga 750 milionów złotych. Dotacja Unii Europejskiej na realizację tego przedsięwzięcia 550 milionów złotych. To jest rzeczywiście wielkie dzieło. Dziś w sposób symboliczny rozpoczynamy tę inwestycję. Symboliczny, bo jak Państwo zauważyliście, niemalże na całym przebiegu tej inwestycji trwają już prace inwestycyjne. Ale to powód do satysfakcji, nie tylko mój osobisty, ale wszystkich osób, które włączyły się w proces realizacji tej inwestycji. Proszę Państwa, to niezwykłe, że to wielkie przedsięwzięcie uzyskało w bardzo krótkim czasie tak szerokie poparcie społeczne.